Dajcie, kochani. Do przodu, do przodu. Mój fundament. Ja będę mówić z serca, ponieważ jestem tutaj i mam ten przywilej. Kochani, mam ten przywilej żywym.
Halleluja!
Bóg żyje! I to jest dobra nowina dla każdego człowieka. Bo Bóg wielokrotnie i wieloma sposobami mówił do ojców przez proroków, jak mówi początek listu do Hebrajczyków, ale w ostatnich dniach, w tych właśnie dniach, przemówił do ludzi przez swego Syna. I każdy musi poznać Pana Jezusa Chrystusa osobiście jako swojego Zbawiciela, żeby mieć z Nim udział w niebie, w dziedzictwie. Pan Jezus Chrystus pokazał, jak wygląda Ojciec, nie jak wygląda fizycznie, ale jaki jest. Pokazał serce Ojca, żyjąc na ziemi, uzdrawiając chorych, czyniąc, czyniąc dobrze, aż wreszcie złożył swoje życie jako ofiarę przebłagalną za nas wszystkich, za każdego człowieka, który kiedykolwiek żył na tym świecie. Doskonałą ofiarę, której nie trzeba powtarzać, której nie można powtórzyć. To jest jedyna ofiara. I każdy człowiek musi wiedzieć, co się stało tak naprawdę na krzyżu Golgoty. Ponieważ na krzyżu Golgoty Pan Jezus powiedział słowa: wykonało się! Powtórzę to trzy razy. Wykonało się! Wykonało się! Wykonało się! Co to znaczy dla człowieka, że się wykonało? To znaczy, że nasz list dłużny wszystkich naszych grzechów, przewinień został przybity do krzyża i zasłona w świątyni rozdarta została ręką Boga od góry do dołu.
Amen.
I miejsce najświętsze zostało uwolnione dla nas, abyśmy mogli wejść śmiało, nie jak Mojżesz, który kładł na swoje oblicze zasłonę, ale możemy wejść, ponieważ krew Jezusa Chrystusa oczyszcza doskonale i całkowicie z wszelkiego grzechu, który ludzie popełnili, który popełniają i który kiedykolwiek jeszcze popełnią. I dlatego jestem tutaj świadkiem, tak jak inni wszyscy, o, którzy tu śpiewali. Dlaczego ci ludzie tak się cieszą? Bo mają w sobie życie. Wiecie, skąd to życie przychodzi? Z nowego narodzenia. Jeśli człowiek nie narodzi się na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Ale to jest dobra nowina, że każdy może, jeśli tylko usłyszy.
Jeśli usłyszy, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem świata i osobistym Zbawicielem każdego człowieka, wtedy może to przyjąć wiarą do serca, a jego życie zostanie zmienione, ponieważ Bóg zaświadcza, poświadcza swoim duchem i napełnia człowieka i następuje nowe narodzenie i powstaje nowy człowiek, jakiego nigdy nie było. Człowiek o wiele lepszy niż pierwszy Adam. Nowy człowiek. Nie było takiego człowieka. To jest nowy człowiek w Chrystusie. Nowy człowiek w Chrystusie. I to się nazywa nowe narodzenie. Dlatego kiedy Nikodem przyszedł do Pana Jezusa Chrystusa i pytał go, jak się człowiek może narodzić na nowo, czy może wejść do łona matki swojej i może się narodzić, to Pan Jezus powiedział mu wyraźnie, co się narodziło z ciała, ciałem jest, ale co się narodziło z ducha, duchem jest. Dlatego musicie się na nowo narodzić. Jeśli ktoś nie ma ducha Chrystusowego, ten nie jest jego. Ale Bóg dzisiaj zachęca, każdy może przyjść do Jezusa i Bóg daje ducha synostwa. To jest taki Bóg, który zmienia naszą tożsamość z grzesznika na sprawiedliwego. Wiecie, co to jest? To się nie mieści w głowie, bo to, to nie jest w głowie, to jest w duchu ludzkim i każdy tego może doświadczyć. I my o tym świadczymy tutaj w życiu, życiem naszym i słowem naszym, zaświadczając, że Bóg jest Bogiem żywym. Bóg jest Bogiem cudów, który uzdrawia. Dlatego jeśli ktoś tu jest chory, Bóg z pewnością go uzdrowi, dlatego że On tak powiedział, że On poświadczy słowa tych, którzy głoszą swoimi cudami i znakami. Także my nie mamy tutaj żadnej odpowiedzialności, żeby uzdrowić. To Bóg to czyni. On powiedział, ja uzdrowię. Więc jeśli ktoś przyjdzie i będzie prosił, wołał do Boga żywego, to On przyjdzie i odpowie. Ja powiem na świadectwo jeszcze coś. <clears throat> Byłam świadkiem dwóch bardzo spektakularnych cudów. Kiedyś w moim domu, kiedy modliła się grupa kobiet nad jedną kobietą, która miała raka piersi. Miała pójść na operację, miało, miano jej amputować pierś. I po prostu kilka niewiast modliło się o nią, włożyłyśmy na nią ręce. I guz zniknął na naszych oczach. To znaczy dokładnie myśmy nie widziały tego, ale ona pobiegła do łazienki, zaczęła się dotykać, macać, powiedziała: zobaczcie, zobaczcie, nie ma, nie ma, nie ma, był guz. Poszła do Instytutu Onkologii, zapytano ją, a gdzie pani się leczyła? Tylko plama została mokra. Mokra, nie jak się mówi, mokra plama. Nie było po prostu guza.
Została uzdrowiona.
Aleluia.
To jest nasz Bóg.
Tak jest.
On czyni rzeczy doskonale. To nie ma tak, że On po prostu poprawi nas, że byłem niedobry, a teraz jestem troszkę lepszy.
Glória.
My zostajemy radykalnie zmienieni. I nikt, kto doświadczył Boga żywego, kto ma Ducha Bożego w sobie, nie może powiedzieć, że jest grzesznikiem, kochani. Nie jesteśmy tylko grzesznikami obmyci i usprawiedliwieni. My jesteśmy nowymi stworzeniami, sprawiedliwością Bożą w Chrystusie. I to jest Boża propozycja. To jest Boża oferta. Każdy, kto pragnie, niech przyjdzie, a Duch Święty zstąpi na niego. Otwórzcie swoje serca, kochani. Tu są ludzie, którzy mogą wam usłużyć. Dziękuję.
Amém. Glória a Deus. Forte pro